Witam serdecznie w trzeciej odsłonie końcowej. Tak prezentuje się oto konsola po wyremontowaniu z pięknym padem do Atari 2600. Tutaj mamy wyścigi. Jak ładnie widać, wszystko wybucowane. Wszystko gra. Sprzęcik działa. Nic tylko. Oj, wyłączyłem sobie nie ten przycisk. Ach. Zmiana gry. Mamy River Raid. Nie pozostaje nic innego, jak tylko cyk. A czyżby był na drugi frajer? Tak, na drugi joystick jest, gra działa, ale przed chwilą sobie sprawdziłem, gra, wyścigi, wszystko śmiga, także konsola gotowa do zabawy. Wszystko działa jak należy. Podłączę jeszcze drugiego pada, zobaczę, czy z drugiego pada się gierka będzie uruchamiać. Poczekajcie chwilkę. Mam podłączonego drugiego pada. Co jest? Czyżby tutaj się gdzieś coś włączało? Game Select jest 1, gra 0. Aha, no i drugi padzik. Oryginalnie, proszę. I jak ktoś sobie nie grał już długo w River Raid, to sobie można łatwo przypomnieć. Na oryginalnych padach. O! Ja już w to nie grałem. I pięknie sobie jedziemy na River Raid. Pięknie. I o taki temat mi chodziło. Tak jak widzicie, konsola pięknie sobie radzi. River Raidzik. O! River Raidzik sobie rozwaliłem sobie. Aj, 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 nie ta strona. Stage clear.
I jak widzicie, muszę potrenować. Zrobię potem krótki, wstawię kilka, zrobię kilka, taki pokaz slajdów, jak ją czyściłem. I tak oto, słuchajcie, na podróba Atari 2600 wróciła do życia. Sprzęt jest kompletny, czyściutki, odczyszczony. Obraz jest, można grać, obydwa pady działają, także to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.